Minecrafter kropka p l. Dzisiaj będziemy otwierali paczki, nie wiem jak się tam nazywałam, jest ze mną tutaj mister Prokoksu kropka p l, który je będzie otwierał.
Tak, siemaneczko, dzisiaj zaczniemy otwierać paczki kart UEFA Champions League Finał Berlin dwa tysiące piętnaście Update Edition. Zaczynamy.
Dobra, od-, odpakowuj. Nie mogę odebrać teraz Skype'a, trudno.
I trafiamy Fans Favorite Arjen Robben, bardzo dobry zawodnik Bayernu Monachium. Potem jest Oliver Torres z F C Porto, Taras Stepanenko, potem jest Ciro Immobile z Borussii Dortmund, Frank Lampard z Manchesteru City i Team Kani z Atletico Madryt. Za nami już pierwsza paczka.
Bo... A paczek jest pięć, tak, cztery są cztery.
Tak,
Dobra, otwieraj kolejną.
kolejna po kolei tak.
O kurde, teraz będzie na odcinku Skype, słuchajcie go wycie.
I tutaj trafimy Dynamo, Dynamo, a jak to mówić Dynamo, nie wiem. Dynamo Sven Bender z Borussii Dortmund. Tak, to jest bardzo dobry zawodnik też. Tutaj, tutaj sobie go damy.
Trzeci chwilę, na chwilę zasłonię kamerę. Zaraz rozerwię ten Skype. Okej, już jestem. Nie wytnę tamtego Skype'a, ale...
Dobra. I Impact Signing Kevin Campbell też z Borussii Dortmund. Potem, o, przedtem go trafiliśmy Taras Stepanienko, albo jak to wolicie. Potem jest Yannick Ferreira Carrasco. Potem jest Marc Bartra z Barcelony, no i Mehdi Benatia z F C Bayernu Monachium. <clears throat>
Na razie jakiś limit nie było ani nic.
Bo w paczkach nie idzie trafić limit kart.
Gdzieś tam jest.
<laughs> Za raz. Bo otwieramy kolejną paczkę.
Tam... No i coś fajnego dropnie. C S G O otwieram skrzynki, to my paczki z kartami otwieram.
No, takie jest życie. Kurde bele. O, trafiamy już. Widać na samym początku, trafiamy kartę Rising Stars F C Porto. Kurde bele. O, poszło. Trafiamy Rising Stars F C Porto i to jest Juan Quintero, albo jak to wolić tam, nie wiem. O, i trafiamy Round of szesnaście Paris Saint-Germain.
Pani nie zasłoni teraz światło, bo tutaj światło zasłoni. Okej, teraz jest okej, teraz jest okej.
I to i ten. O, i jeszcze trafiamy Impact Signing Matija Nastasic z F C Schalke zero cztery. Aha, jeszcze dalej. Potem trafiamy Simone Padoin z Juventusu, Emir Spahic z Bayer Leverkusen i Javier Pastore z Paris Saint-Germain. Jeszcze przed nami dwie paczki, za nami już trzy paczki. Którą otworzyć? Którą?
Dobra, uwaga, otwieramy.
Przedostatnia paczka. Czy przyniesie szczęście i da nam Inventivenet?
Jedną otwierałem i coś tam dropło.
Co mi dropło?
I tutaj. Wow, ale zaszalałem. Fans Favorite Zlatan Ibrahimowicz. Taka karta, której nie mam jeszcze. To jest pierwsza moja karta, dobrze? Znaczy nie pierwsza, ale pierwsza taka karta. Oprócz jeszcze tych ten. Potem jest Team Christian Fuchs Schalke. Potem mamy Klub Badge F C Porto. Ezequiel Lavezzi z Paris Saint-Germain. Josip Drmic z Bayeru Leverkusen i Lois Remy z Chelsea. Ostatnia paczka.
Uwaga.
Módlcie się, żeby było coś dobrego.
Ludzie, otwieram skrzynki C S G O, my kartę otwieramy.
Co za wora. I tutaj trafiamy Berlin Puchar dwa tysiące piętnaście. Uhu!
Ja już takie jedno chyba drapłem, tak?
<laughs> No tak, tak, tak.
Tak, no, takie drapłem.
To jest to. Ja tego nie umiałem trafić w stu paczkach, a ty to w jednej trafiłeś.
Jeszcze jedną kupiłem.
No i tutaj znowu trafiamy Round of szesnaście F C Barcelona. Mam tu podwójne, więc jakby chciał ktoś, to do wymiany to mam. Potem jest Team Mace Andrii Piatow z Szachtaru Donieck. Potem mamy Kyriakos Papadopoulos z Bayeru Leverkusen.
Jak? Papa go
Cicho bądź. Potem jest John Obi Mikel z Chelsea. Kurde. I ostatnia karta z pięciu paczek to jest Andrea Raggi z A S Monaco F C.
I zamykam.
I to tyle na dzisiaj.
Ja byłem Crafter kropka p l, ze mną był mister Prokoksu, który to opisywał, otwierał i tak dalej, ja kamerowałem. Komentujcie, subujcie, lajkujcie, trzymajcie się, cześć, na razie.
Pa.